No nie wiem, no na co głosujemy?
Przepraszam, nie mam teraz czasu, idę zbierać głosy.
Nie mogę spać, zbieram głosy wspólnie z kolegą Konradem, babcia nie może spać, dziadek nie może spać, wszyscy zbierają głosy.
No jasne, że głosowałam, wszyscy głosują.
Miasto Białystok jest to miasto studenckie, mamy ponad pięćdziesiąt tysięcy studentów. Warto, żeby zostali oni zauważeni, żeby mogli się pokazać.
Studenci lubią być na bieżąco, lubią wiedzieć, co się dzieje w ich mieście, na ich uczelniach.
Głosuję na projekt Podlaska Akademicka Telewizja Internetowa, bo chcę widzieć studentów w mediach.
Każda uczelnia będzie mogła przedstawić swoje indywidualne eventy, wydarzenia, najważniejsze sprawy.
Telewizja studencka, słyszałem ten pomysł, moja babcia nawet kupiła specjalnie komputer, by móc ją odbierać.
Uważam, że jest to bardzo ciekawa inicjatywa studencka, myślę, że jest warta poparcia, zachęcamy do głosowania.
Hmm, może na tą interaktywną telewizję studencką. No, jestem jak najbardziej za. No dobra.
Cieszę się, że Podlaska Akademicka Telewizja Internetowa już rusza. E, moi drodzy, uważam, że to jest dobry moment, żeby podziękować wszystkim tym, którzy głosowali na Podlaską Akademicką Telewizję Internetową w ramach budżetu obywatelskiego. Dziękuję serdecznie szczególnie studentom wszystkich uczelni województwa, bo tak naprawdę to nie był tylko uniwersytet, nie tylko uczelnie białostockie, ale też uczelnie Łomży, Suwałk. Także wielkie dzięki, wielkie dzięki dla wszystkich obywateli województwa. Zaczynamy wielki rozdział. Telewizje internetowe studenckie w Krakowie zostają zamykane, my ją otwieramy, także wielkie dzięki i do zobaczenia w telewizji. Pozdrawiam.
Cześć Kinga.
Cześć.
Przyszłaś na rekrutacyjną rozmowę do Pati.
Tak.
Mhm. Na co byś chciała robić w telewizji?
Mm, tak przede wszystkim chyba przeprowadzać wywiady i tak e, rozmawiać z ludźmi.
Myślałem nad e, udźwiękowieniem.
Chciałabym się zająć montażem, ale też interesuje mnie ogólnie praca po drugiej stronie obiektywu.
Mógłbym być prezenterem.
Mogłabym na przykład pisać scenariusze.
Przede wszystkim myślałem o byciu lektorem.
Czym chciałabyś się zająć w Pati?
Um, zbieraniem nowych informacji i różnych ciekawych materiałów.
Prezentacją.
Redagowaniem.
Dziennikarstwem kulturalnym.
Researchem.
Wpuść mnie.
Dobrze.
A.
Jestem przerażona.
Tak, stres wielki, naprawdę. Taka pierwsza poważna rozmowa kwalifikacyjna w moim życiu.
Nie wiadomo, o co mogą nas zapytać. Albo się spodobamy, albo nie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Sylwia Wnorowska.
Może ma Pani rację, że jestem jednak nie widziałyśmy, tylko słyszałam Panią po prostu na antenie i tyle.
Co Cię skłoniło, ażeby przyjść na rekrutację do Pati?
Interesuję się w ogóle mediami i komunikacją. Jestem właśnie na kulturoznawstwie o tej specjalności. Chciałabym po prostu zdobyć jakieś doświadczenie zawodowe w tym kierunku.
A na czym pan montuje?
Yy, montowałem wcześniej na, jakby zaczynałem na tym Sony Vegasie, a teraz już na Premiere Pro sobie tak właśnie.
Mhm.
Już jakiś czas.
Zna pan ten program i ten.
Tak.
Właściwie od trzech lat pracuję w radiu i chciałabym poznać nowy rodzaj dziennikarstwa, dziennikarstwa telewizyjnego, sprawdzić się, poznać nowych ludzi przy okazji.
Jeśli ja mam robić telewizję, to tylko kultura.
Tak naprawdę nie wiem, co bym chciała w PATI robić, no bo jeszcze nie mam doświadczenia, a chciałabym po prostu zobaczyć, jak to jest, nowych ludzi poznać, umiejętności nabyć, a może właśnie swój talent od, odkryję.
Dziękuję.
Dzisiaj tak krótko, bo Państwa jest sporo, więc musimy ze wszystkimi pogadać. Do widzenia.
Do widzenia.
Tak fajni ludzie, nie ma się czego. Nie ma się czego bać. I takie, takie rozmowy to ja mogę przychodzić co tydzień. Tak? Poważnie.
Przepraszam, pani rzecznik. Czy słyszała pani o telewizji PATI?
PATI? Nie, pierwsza słyszę, co to takiego?
Podlaska Akademia.
Żartuję oczywiście, jasne, że słyszałam.
Kiedy ta telewizja startuje?
No mam nadzieję, że już niedługo. Tak naprawdę działamy od kilku tygodni. Mamy już fajny zespół chętnych osób, które chcą tę telewizję stworzyć. Jesteśmy już po pierwszych szkoleniach. Mam nadzieję, przed nami niedługo kolejne. No więc no, zegar tyka naprawdę już niedługo.
A jakie tematy będą poruszane?
To tak naprawdę będzie zależało od studentów przede wszystkim. Myślę, że będziemy próbowali relacjonować najciekawsze rzeczy, które dzieją się w murach naszej uczelni i nie tylko naszej uczelni.
Kto będzie reporterem, kto stanie za kamerą?
Ja mam nadzieję, że tych reporterów, montażystów, operatorów będziemy mieli sporo, bo zgłosiło się sporo osób. No wszyscy się jeszcze ciągle uczymy, ale nie sądzę, żeby nam rąk do pracy zabrakło.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
I ja także dziękuję.
Chciałem powiedzieć o pewnej filozofii, która jest kluczem do tego, żeby nam ta telewizja odpaliła i żebyśmy się jakoś ze sobą zaprzyjaźnili i spróbowali wspólnie działać. Chciałbym y, zacząć od tego, że głównym przesłaniem tej naszej telewizji to jest informacja. To jest istota całej, całej naszej, naszej y, działalności, która nas czeka.
Dzień dobry, Podlaska Akademicka Telewizja Internetowa.
O, dzień dobry.
Czy możemy zająć panu chwilę?
Cześć, witajcie, zapraszam. Tak, oczywiście, czekałem na Was.
Panie Marszałku, jest pan pomysłodawcą budżetu obywatelskiego. Czy spodziewał pan się, że to PATI zdobędzie najwięcej głosów?
Nie, nie wiedzieliśmy, kto w ogóle weźmie udział w projekcie, w pierwszym projekcie budżetu obywatelskiego. Cieszę się, że wystartowali studenci z Parlamentem Studentów na czele i że wygrał taki projekt jak telewizja internetowa, telewizja akademicka. Zdobył najwięcej głosów. Nie spodziewaliśmy się tego, ale tutaj zorganizowanie Parlamentu Studentów bo mamy ich przecież wszystkich około pięćdziesiąt tysięcy w naszym województwie, więc cieszę się, że wygrał ten projekt.
Panie Marszałku, niedawno został Pan absolwentem. Jak Pan sobie wyobraża, co powinno znaleźć się w naszej telewizji?
No, ciężko powiedzieć, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, ja tak naprawdę chętnie wam bym pozadawał pytania, jak wyobrażacie sobie tą telewizję, ale wydaje mi się, że to musi być jakieś, nie wiem, naturalne, proste, interesujące. No, sami wiecie, co teraz na YouTubie ma największą oglądalność. <laughs> I to pytanie do was, czego oczekujecie? Czy oglądalności, czy chcecie skupić się na jakimś, nie wiem, jakiejś szczególnej tematyce? No, ciężko mi powiedzieć. Ja z uwagą obserwuję, jak się rozwija ten projekt i czekam na pierwszy program.
A może tak ze swojego studenckiego doświadczenia jakieś pomysły, wskazówki dla nas?
No, na pewno przydałyby się jakieś relacje z imprez, bo to na imprezach przecież jednoczą się studenci i to bardzo e, ważny element tego życia studenckiego, ale też wiem, że nasi koledzy organizują mnóstwo różnych konferencji. Warto, żebyście tam były z kamerą i z mikrofonem, bo tam też można spotkać ciekawych ludzi i w jakiś sposób na pewno wam się uda. A jak tak patrzę i rozmawiamy, to myślę, że później T V N dwadzieścia cztery, T V P Info stoi przed wami otworem.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję, również serdecznie zapraszam w przyszłości, jak będę mógł wam w czymś pomóc, to, to służę swoją osobą. Dzięki.
Mam nadzieję, do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.
Będzie miał czas, ochotę. To jest taka linia, która odwołuje się do pewnej klasyki, ale ta klasyka, ale jak pani tylko, to mamy do czynienia z pełnym planem. Potem jest plan zwany amerykańskim. Płażewski go zakwalifikował jako plan średni. To jest taki plan. Ciekawostka, ją trzeba zlikwidować, czyli tego planu. I one zwykle dodają coś do tego prostego schematu Płażewskiego. Natomiast plan średni wyrósł do momentu, aż to dolna krawędź znajdzie się tuż przy tej linii, do której niebieski flaster wchodzi. Nie jest nam potrzebne już tego dużo. To może być taki tak, kamera podnosi się Często w żargonie operatorskim słychać szwenk.
Dzień dobry.
O, witam panią.
Podlaska Akademicka Telewizja Internetowa. Czy mogę zająć chwilę?
Bardzo proszę, oczywiście, bardzo proszę. Może tutaj pani usiądzie. Dzień dobry. Bardzo proszę.
Chciałam porozmawiać na temat PATI. Czy pan profesor słyszał coś na temat telewizji?
No oczywiście słyszałem, w ubiegłym roku już byłem rektorem, kiedy ten konkurs został szczęśliwie wygrany przez, przez naszych studentów. Nie ukrywam, że głosowałem za PATI w tym sensie, że uważałem, że to są najlepiej wydane pieniądze. I tak twierdzę w dalszym ciągu, bo najlepszym tego dowodem jest to, że pani jest tutaj obecna, czyli PATI żyje, działa. No i fajnie.
A czego spodziewa się pan po działalności PATI?
No, przede wszystkim tego, że będziemy mieli taką, taką autentyczną telewizję studencką, autentyczne materiały, że w końcu będziemy obecni na YouTubie w takich miejscach zabawnych niekiedy, a niekiedy mniej zabawnych, że to nie będzie jakiś taki twór, który, który będzie jakby tworzony przez profesjonalistów dla profesjonalistów i oglądany przez jakieś osoby, które jakby tu rzec są nastawione tylko na to, żeby programy bardzo dobrze przygotowane oglądać i tak dalej. Sądzę, że będzie dużo spontaniczności, dużo radości z tego, co Państwo robicie, będzie to widać. Jak będzie nieudolność, na początku sądzę będzie, to także raczej będzie bawiło niż, niż yy, będzie to coś, co będzie traktowane jako wada tego, co, czym się Państwo zajmujecie.
Można traktować PATI jako promocję e, akademickości naszego regionu?
Oczywiście. No to, to, to od Was zależy. Jeżeli się Państwo będziecie dobrze sprawowali w sensie takim, że będziecie w fajnych miejscach, ciekawe newsy podawali, to po pierwsze będziecie oglądali, po drugie u nas dosyć dużo się dzieje, to jest co pokazywać, po trzecie, no to chyba nie ma lepszej formy promocji niż taka właśnie.
E, a jak często możemy liczyć na rozmowę z władzami uczelni?
Codziennie z rana, bo ja wtedy jestem w bardzo dobrej kondycji z rana, bo już po godzinie piętnastej to, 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 to nie nadaje się do rozmowy, ale zapraszam, ósma piętnaście do dyspozycji.
Dziękuję serdecznie za rozmowę i mam nadzieję do zobaczenia.
Bardzo proszę. Musi być takie troszeczkę, może mniej profesjonalne, to ja może to burzy kogoś, ale to, to by świadczyło o tym, że, że po prostu uczyć się tego robić. Jak ktoś się czego uczy, to, to wcale nie, nie jest to zły proces. To jest bardzo piękny proces i to trzeba docenić, że ktoś się czegoś uczy.
W miarę jak będziemy się rozwijać, to pewnie będą dołączać do nas kolejne osoby.
Cieszę się, to fajny projekt, brakowało czegoś takiego.
Do zobaczenia w telewizji studenckiej.